Hejka kochani, witajcie w kolejnym odcinku z gry Stardew Valley Expanded. Dzisiaj mamy 25 dzień jesieni i słuchajcie, dzisiaj pada deszcz, także dzisiaj będziemy się brali za łowienie rybek znowu. Dostaliśmy przepis od George'a, okej, tu się widzę, że kamień nam zrobił. To też sobie zabierzmy, 3 kamienia, no sporo. <laughs> I słuchajcie, słodka kryształowa jagoda nam wyrosła, także bardzo mnie to cieszy. Zobaczcie, ten owoc kosztuje aż 3750, więc myślę, że ten sobie sprzedamy. Jeden sobie zostawimy, a z kolejnym wiecie co zrobimy. <laughs> Także dobra, zostawimy sobie te dwa owocki tutaj, póki co. I czy coś jeszcze nam tutaj wyrosło? Widzę, że żurawina i pochrzyn mamy gotowy też do zbioru. Nice. Także zabieramy się za te rzeczy. O, i słoneczniki też wyrosły. No to też sobie zbierzmy wszystkie słoneczniki. I tutaj myślę, że już nic nie będziemy sadzić, bo nie ma takiej potrzeby. Dobra, sprzedajmy sobie w takim razie złote, srebrne, złote i zwykłego, bo tych mamy więcej. I myślę, że możemy to tak zostawić. Nasiona sobie zostawimy tutaj. A pochrzyn może iść tutaj. Mamy 19, no to może zostawmy sobie 15, a resztę sobie sprzedamy. No i dzisiaj nie musimy na szczęście nic podlewać, ale słuchajcie, będę musiała się udać do Williego kupić przynętę, bo ja nie mam dzisiaj żadnej przynęty przy sobie. A słuchajcie, chcemy iść połowić ryby, także no wypadałoby mieć przynętę, co nie? Także dobra. Idźmy ogarnąć zwierzaki. Muszę je nakarmić dzisiaj w takim razie, skoro pada. I są zadowolone, czyli okej, czyli one zjadły. Co ja chciałam powiedzieć? Zjadły sianko. <laughs> Tak, o to mi chodziło, dobra. Czy my mamy jakieś kacze jajo? Mamy kacze jajo, to wiecie co, ja sobie może je dam do inkubatora. Niech kolejna kaczucha się nam tutaj wykluwa. I jeszcze chodźmy do krówek.
Dzień dobry, a my mamy tylko 3 krówki i wiecie co, ja sobie chyba kupię jeszcze jedną, bo widzę, że to nie ma sensu, słuchajcie. A, może wyciągnę w ogóle... A, chciałam wyciągnąć, no tak. Teraz już nie dam rady, no trudno. <laughs> Chciałam wyciągnąć jeszcze trochę więcej siana, ale w sumie mamy zapas, także powinno być ok. Powinniśmy być ustawieni na zimę. Także nie ma się co przejmować. Możemy w sumie je zamknąć, żeby im tutaj nie naleciał deszcz do środka. Nie, nie pij tego jeszcze. I to sobie tutaj chowamy, dobra. Także co, moi drodzy, bierzemy się chyba za łowienie póki co. Zobaczę, czy ja mam jakieś sztabki w ogóle do przetworzenia. O, tu możemy sobie 3 sztabeczki zrobić. Czemu by nie? Jak to ma leżeć i się marnować, to może być przecież zrobione. Proszę bardzo. To sobie sprzedamy. No i myślę, że możemy iść do Williego. Czy my chcemy jakiś prezent dla Williego jeszcze, czy nie za bardzo? Ej, w ogóle, gdzie są moje węgorze? Ja przecież łowiłam jakieś węgorze chyba, nie? Czy nie? A nie, ja chyba tylko jednego węgorza złowiłam. Dobra, może dzisiaj się nam uda złowić, bo z tego co kojarzę, mieliśmy zadanko. Dostawa. Susan chciała węgorza od nas, no właśnie. Także dobra, jeśli się nam uda go wyłowić, to się uda, jeśli nie, to nie, ale węgorza się łowi w oceanie, więc w sumie to trochę się nie styka z tym, gdzie my będziemy dzisiaj łowić. Ale zobaczymy, jak to nam wyjdzie, bo może się jeszcze cofniemy do oceanu i zarzucimy tam wędkę, bo węgorz i tak jest chyba nocną rybą, no nie? Także spoko. Czy my tutaj coś mamy powyrzucanego, jakieś muszelki, cokolwiek? Coś tutaj mamy, słuchajcie, coś tutaj mamy. Tu jakieś koralowce, okej. No i dobra, mam nadzieję, że zastaniemy Williego w sklepie. Powinniśmy przynajmniej, tak myślę. I kupimy sobie tej przynęty na zapas, wiecie, bo ona i tak nie jest jakoś nie wiadomo jak droga. Tu jest ta przynęta, 5, dobra, to z shiftem, tak? Z shiftem kupujemy. A myślę, że z 200 starczy. Dobra. Także ja bym jeszcze chciała sobie to sprzedać. Muszelkę sobie zostawimy oczywiście. No i dobra, myślę, że tu możemy jeszcze wsadzić przynętę i teraz do wędeczki.
Okej, i myślę, że możemy iść na górę. Ktoś mi też pisał jakiś czas temu, żeby jeśli chcę złotego sandacza, to mam łowić przy domu Jody. Nie wiem, jaki to ma sens, w sensie jaki to ma wpływ, bo myślałam, że złote ryby się łowi od tego, że złowimy je perfekcyjnie, no nie? Ale nie wiem. Może chodzi o to, że tu jest głębiej na przykład? Nie wiem, nie wiem, ale spróbujemy. Bo czemu by nie? Jak nie spróbuję, to się nie przekonam, no nie? Tylko nie udało mi się trafić w to głębsze miejsce. <laughs> Niestety. Ale nic nie szkodzi, zaraz zobaczymy. O, mamy sandacza i mamy złotego sandacza. Słuchajcie, nie wiem jak to działa, ale dziękuję. Ta osóbka chyba się nazywa Katrin, jeśli się nie mylę, także Katrin, dziękuję Ci <laughs> bardzo. Naprawdę nie wiem, jaki to ma sens, jeśli chodzi o tą grę, ale ma to sens. Więc zarzucę sobie jeszcze na chwilkę. I o tym, powiem Wam, naprawdę nie wiedziałam. Myślałam, że po prostu musi to być w rzece, no ale cóż. Nie wszystko się wie o tej grze, najwidoczniej. Zbierzmy sobie jeszcze prezent szybciutko. No to co? To dzisiaj możemy kończyć kolejnego bundla w Community Center, co? Uuu, mamy diament i dwie geodki, spoko. To może dzisiaj też się wybierzemy na przykład na pustynię, skoro pada. Bo potrzebuję omnigeodkę, a omnigeodki najlepiej tam właśnie zdobyć. Dobra, zarzucę jeszcze jedną i będziemy wracać. Skoro chcemy iść na pustynię, no to musimy się pośpieszyć. U, tu jakaś taka szybsza rybka, to będzie chyba sum, co? Czekajcie, bo chciałabym ten prezent, ale muszę na razie tą rybkę troszkę złapać. Okej. Dobra, mamy to, albo i nie mamy. <laughs> Było blisko, było blisko, ale mamy to na szczęście. Dobra, jest, jest. I jest, dobra. I co tutaj będzie? O, i mamy awans. Dwa drewna, spoko, zawsze się przyda. Dobra, no to słuchajcie, zobaczmy sobie jeszcze szybko śmietnik. O, gazeta, dobra. Czyli będą pochodnie. <laughs> Nie wiem, czemu z gazety zawsze są pochodnie. Chlebek, nice. Posłuży nam za jedzonko dzisiaj. <laughs> Dobra, ale słuchajcie, zaniosę sobie szybciutko tego sandacza do Community Center.
I pójdziemy na pustynię. Ja, słuchajcie, chcę tylko zdobyć geodkę i się wrócimy, bo będę chciała jeszcze właśnie węgorze połowić wieczorem. Także chcę, żeby troszkę czasu mi zostało. Także proszę bardzo, sandacz idzie tutaj. No i mamy danie z oceanu, spoko. I kolejne miejsce ukończone. Szybko nam idzie te community center, powiem wam. Całkiem fajnie. No chciałabym jeszcze, słuchajcie, szklarnię odblokować, ale na tą szklarnię to wiecie, to potrzebujemy tej ikry, więc no jesteśmy w trakcie zbierania ikry. No ale cóż, no ale cóż. Dobra. Chodźmy w takim razie szybciutko odłożyć rzeczy, wziąć inne rzeczy i pojedziemy sobie szybciutko na pustynię. Także sandacza sobie zostawię może tutaj, suma też, a to mogę sprzedać. Czekajcie, bo ja tutaj próbuję, wiecie, posegregować, zanim się wybierzemy na tą pustynię. Gazetę sobie damy tutaj, tutaj damy sobie jedzonko. Ale słuchajcie, zabierzemy sobie ze sobą dzisiaj ser i może z 3 chlebki. Dobra, resztę możemy w sumie zostawić w ekwipunku. No to chodźmy, myślę, że możemy już iść. Bomby żadnej i tak nie mam, także nie zabieram. I jedziemy, słuchajcie, na pustynię. Ach, teraz tak myślę, że mogłam wziąć prezent dla tej przecież. Dla Sandy, no nie? Ale zawsze człowiek zapomina, jakoś powiem wam. A, nie tu, czekajcie, gdzieś niżej, tu, dobra. Co, kocie? <laughs> Na pewno słyszeliście. Mój kot się tutaj wkurza, że zamiast się z nią bawić, to nagrywam. No tak, oczywiście. I dobra, w poszukiwaniu geodki w takim razie, no nie? Ale tego poziomu to ja wam powiem, że nie za bardzo lubię. Także czekajcie, zbiorę sobie może tego diamenta i wyjdziemy i spróbujemy jeszcze raz, co? Nawet 2 diamenty. Nie lubię takich dużych poziomów, wiecie, bo tu ciężko drabinkę znaleźć, a ja bym chciała po prostu geodkę. A to geodki... O, mam geodkę. <laughs> Chciałam i mam. No i pięknie. Ale dobra, no to spędźmy tutaj jeszcze w takim razie chwilkę czasu.
Ale coś widzę, że z tą drabinką to nie będzie za ciekawie, co? No chyba nie. Dobra, wyjdę i wejdę jeszcze raz. No i to jest mniejszy poziom i tak możemy się bawić. Też poziom z mumiami, którego nie lubię, ale już na pewno będzie łatwiej tutaj znaleźć cokolwiek. Także git. Może tutaj sobie gdzieś przy wejściu, przy środku poszukajmy drabinki. Tej mumii na razie nie odblokowuję, jak nie muszę. Niech sobie siedzi w tych kamieniach. Dzisiaj nie mamy szczęścia, więc to może dlatego mamy problem, ale wiecie. Uuu, mamy szyb. Dobra, wskakujemy. 4 poziomy spadliśmy. No to całkiem okej. Czy tutaj będzie jakiś iryt, czy cokolwiek? Nie wiem, ale mamy duże kamienie, które sobie z chęcią pozbieram, bo kamienia jednak potrzebujemy dość sporo. Ile go mamy w ogóle? 49, spoko. No, nic ciekawego z niego nie wypadło, no ale cóż. Tu mamy akwamaryn i troszkę tego miedzi. No i dobra, no i chyba to by było w sumie prawie na tyle. Myślę, że zaraz będziemy się wracać, bo jeszcze chcę połowić te węgorze, a też na to troszkę czasu chcę mieć. Mi tylko zależało na tym, żeby zdobyć geodkę, tak szczerze mówiąc. A geodkę już mamy. Także tutaj sobie jeszcze z brzegu gdzieś pokopię, może akurat. Albo w sumie wyjdźmy i wejdźmy jeszcze raz. Może będą tutaj jakieś ciekawostki. <clears throat> Ale nie widzę. Dobra. 19. No to tak może do 20 sobie zostaniemy tutaj, co? Już energii prawie nie mamy, więc trzeba będzie coś zjeść. O, jest drabinka. Okej, i mamy moje najmniej ulubione potworki. Ale z nich mogą wypaść fajne rzeczy, także... A nie, tylko esencja, okej. Okej, czy jakiś iryt, coś? Nie, ale rubin jest, widzę. Dobra, weźmy sobie ten rubin i zejdźmy sobie jeszcze niżej. Dobra. No nie bij mnie, bo widzę, że... Czekajcie, muszę sobie zjeść, bo już prawie tutaj nie żyję. <laughs> A, ten chleb to za dużo wcale nie daje, powiem wam. Dobra, zejdźmy sobie. To tak ser to lepiej troszkę zjeść niż ten chleb, co? No właśnie. Dobra, zejdę sobie, bo może, słuchajcie, będą jakieś fajne rzeczy, ale to zejdziemy sobie ostatni raz i I tyle. I wyjdziemy z kopalni, jak nic nie będzie. U, złoto. Nice. Okej, tu nic za bardzo nie ma. No to wracamy do domu w takim razie. A raczej nie do domu, tylko lecimy jeszcze na plażę. I tam widziałam jeszcze kaktusa, więc ja sobie tego kaktusa z chęcią zbiorę. O, właśnie tutaj. Bo też mamy miłośników kaktusów w naszej dolinie. No halo, wróćmy. I okej, udajmy się w takim razie do miasta i polecimy sobie szybciutko jeszcze na plażę. A nuż się nam uda złowić trochę węgorzy, byłoby fajnie. Bo węgorze też są do jedzenia potrzebne, do jakichś tam przepisów, też chyba ktoś je lubi, no nie? Z tego co kojarzę. Także dobra, stajemy koło kamienia i zarzucamy wędeczkę. Myślę, że długo to nie powinno trwać. Myślę, że kilka nam się uda złowić. Uuu, co tak szalejesz? Co tak szalejesz, rybo? No i się nie udało. <laughs> No niestety, czasem tak bywa. Mamy białego tuńczyka, spoko. Ta ryba też jest chyba całkiem wartościowa, jeśli się nie mylę. Ale jednak węgorzem bym nie pogardziła. No, czekajcie, prezent też chcę złapać. No, dawaj, dawaj, dawaj. Jest znowu tuńczyk biały i co tutaj mamy? Przynętę, nice. Dobra, to tą przynętę sobie od razu tutaj włożę, żeby było jakiekolwiek miejsce dla tego naszego wymarzonego węgorza. <laughs> Ej, same tuńczyki teraz łowię, czemuż to? Gdzie ten węgorz? O, może węgorz tutaj, bo tak szybko wyleciał, chociaż się w ogóle nie szarpie, więc wątpię. A jednak nie, jest i węgorz. Ale do Suzan już i tak dzisiaj nie zdążymy, żeby jej zanieść węgorza. Także no trudno. Ale przynajmniej my będziemy mieć w ekwipunku troszkę chociaż jednego węgorza, no nie? Więc może na przyszłość się przyda. Czy cokolwiek. Okej, już nie mamy miejsca, także ja sobie wyrzucę slajma, wyrzucę sobie to. Czy co jeszcze śmieci mogę wyrzucić?
Kurczę, stanęłam bokiem, nie wiem czemu, ale <laughs> udało mi się tak wędkę jakoś przekręcić, żeby trafić jeszcze do wody. <laughs> Oj, niechcący. Ej, ja się tak teraz zastanawiam, czemu my nie kupiliśmy lepszej wędki? Tej wędki z irydu w ogóle, co? Ona kosztuje chyba tylko 7000. Czemu ja tej wędki nie kupiłam? Ej, halo, coś tu jest nie tak. <laughs> Coś tu jest nie tak. Muszę się udać jutro i kupić wędkę nową w takim razie. Totalnie zapomniałam o tym. Czy to już jest ta lepsza? Nie, no to jest wędka z włókna szklanego. A jeszcze jest chyba wędka z irydowego czegoś tam. Jeśli się nie mylę. No, ciekawe, ciekawe, dobra. Jeśli to będzie węgorz, to pójdziemy już do domu. Jeśli nie, to sobie zostaniemy jeszcze chwilkę. O, jest węgorz. Dobra, no to mamy 3 złote węgorze. Myślę, że to wystarczy póki co. Resztę się połowi na wiosnę, myślę. O, cześć Willy. Dobra, i lecimy do domu w takim razie. Maurice, gdzie mi tutaj w drogę wchodzisz? <laughs> Dobra, słuchajcie, mamy tak. Węgorze sobie tutaj zostawimy, te tuńczyki też, bo czemu by nie. Czy jakieś jeszcze rybki? Sardela może być. I w sumie wodorosty, nie kokos. Dobra, no to jeszcze troszkę tutaj mamy ze zbieractwa rzeczy. Kokosy, kaktusy, to. Tu mamy trochę rzeczy, tu mamy trochę rzeczy. Jeszcze tutaj mamy rzeczy, o proszę bardzo. A, no i jeszcze weźmy sobie geodki i dajmy naszym rybkom. Już miały przez noc, może rano będzie ikra w takim razie. No i dobra, i możemy uciekać spać, myślę. Jutro sobie posegregujemy resztę rzeczy. No i dobra, idziemy spać. Zobaczmy, ile się nam udało dzisiaj sprzedać. I mamy odblokowane, tak właśnie. Mamy usunięty głaz w takim razie. Dobra. 8. poziom wędkarstwa. Nice. No i 12 tysięcy dzisiaj zarobione. Także spoko. No, ale co, moi drodzy, ja Wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego odcineczka. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję, będzie mi przemiło. A my się widzimy już jutro w kolejnym odcinku. Tulę Was cieplutko i pa pa!